Wyobraźcie sobie świat, w którym w jednej chwili znikają wszystkie narzędzia, znikają wszystkie budynki, samochody, maszyny, a nawet podstawowe narzędzia jak noże, młotki, łopaty. Jak wyglądałaby ekonomia, gdybyśmy musieli wszystko wykonywać gołymi rękami? Właśnie w takich czasach przyszło żyć bohaterowi poniższej historii. Na odległej wyspie żył rybak. Może rybak to za dużo powiedziane, ponieważ w świecie bez narzędzi jego walka o przetrwanie polegała na rzucaniu się w morze i podejmowaniu desperackiej próby złapania ryb ręką. Był to ciężki kawałek chleba. Cały ten wysiłek skutkował złapaniem tylko jednej ryby dziennie, czyli akurat tyle, ile było mu potrzebne do przetrwania. Gdy w nocy mokry z piekącymi od soli oczami leżał na plaży, patrzył w gwiazdy i myślał tylko o tym, jak może poprawić swój ciężki los. Wreszcie którejś nocy wpadł na genialny pomysł. Gdybym wydłużył zasięg swojej ręki, mógłbym obserwować ryby z nad wo- poziomu wody i wtedy z pewnością mógłbym złapać ich więcej. Postanowił, że rano nie pójdzie łowić ryb. Zamiast tego poświęci ten dzień na wdrożenie swojego planu w życie. Przeszukał las w poszukiwaniu mocnej, prostej gałęzi, którą z ogromnym trudem udało mu się ułamać. Następnie znalezioną na plaży ostrą muszlą przez wiele godzin strugał końcówkę, żeby ją zaostrzyć. Wreszcie wieczorem padł na piasek wykończony z głodu. Zrezygnował z jedzenia, aby zbudować swój wynalazek, ale był szczęśliwy, bo w swej wyobraźni siedział już na stercie złowionych przy jego pomocy ryb. Już zasypiając, postanowił nazwać swój wynalazek włócznią. Rano zmotywowany chwycił włócznię i zabrał się do roboty. Dzięki temu, że słona woda nie zalewała mu oczu, a zaostrzony koniec włóczni był skuteczniejszy niż ręka, udało mu się złapać aż dwie ryby. No tak, nie był to jeszcze kuter rybacki, ale ekonomia wyspy urosła o sto procent. Co ważniejsze, otworzyło się przed nim morze możliwości. Mógł od teraz łowić co drugi dzień, konsumując swoje łowy z poprzedniego dnia. Mógł też łowić dalej codziennie, a nadmiar ryb suszyć i odkładać na gorsze czasy. Inną opcją było przeznaczenie wolnego czasu na realizację nowych pomysłów, w dalszy sposób zwiększających jego zdolności produkcyjne. Skutkowałoby to wzrostem jego bogactwa i służyłoby ekonomii całej wyspy. W tej historii dochodzimy do prostych podstaw ekonomicznych. Bogactwo powstaje przez wyrzeczenie i podjęcie ryzyka. Rybak wyrzekł się ryby i podjął ryzyko, że jego plan może nie wypalić, a wtedy przegłodowałby cały dzień na darmo. Wyrzeczenie, które podjął rybak, to po prostu oszczędności. W tym wypadku oszczędnością była ryba, którą z pewnością by zdobył, gdyby poszedł łowić. Swoje oszczędności przeznaczył na wykonanie włóczni. Włócznia jest kapitałem, ponieważ jest to część oszczędności, która nie ma dla rybaka wartości samej w sobie, ale służy mu do zdobycia tego, czego naprawdę chce. Przecież rybak nie chce mieć włóczni, on chce mieć ryby. Kapitał zatem jest to ta część oszczędności, którą przeznaczamy na zwiększanie swojej produktywności.
Przenieśmy się do naszego świata, żeby zobrazować ten przykład w prawdziwym życiu. Dwóch znajomych dostało bardzo dobrze płatną pracę w firmie zwanej Korporacja X. Pracodawca zaproponował obu dziesięć tysięcy złotych na rękę. Nie wierząc we własne szczęście, jeden z nich, nazwijmy go Rozrzutny Radek, od razu kupił wielki dom z ogrodem na kredyt, za który rata miesięczna wynosiła trzy tysiące złotych. Do tego dokupił luksusowy samochód, również na kredyt, za który płacił dwa tysiące złotych miesięcznie. Rachunki za mieszkanie, koszty użytkowania samochodu, zatrudniony ogrodnik i pani sprzątaczka wynosiły kolejne dwa tysiące złotych. A resztę rozrzutny Radek wydawał na jedzenie w dobrych restauracjach, zabawy w klubach i różnorakie wyjścia ze znajomymi, których o dziwo zaczął mieć więcej po przyjęciu nowej pracy. Pod koniec miesiąca zostawało mu na koncie okrągłe, tłuste zero. Tymczasem jego kolega, oszczędny Olek, znał historię o rybaku opowiadaną w jego rodzinie od pokoleń. Po zdobyciu pracy wynajął średnie mieszkanie, za które płacił tysiąc pięćset złotych, bo uznał, że teraz mieszkania są za drogie, żeby je kupować i postanowił poczekać na lepszą okazję. Bilet miesięczny na metro, którym dojeżdżał do pracy, kosztował go sto złotych. Czynsz za mieszkanie wynosił czterysta. Oszczędny Olek również lubił stołować się w restauracjach i spotykać ze znajomymi, ale postanowił, że na swoje rozrywki wyda nie więcej niż pięćset złotych miesięcznie. Większość dni jadł posiłki w domu, uważając, żeby jedzenie się nie marnowało. To kosztowało go kolejnych pięćset złotych. Tym sposobem oszczędnemu Olkowi zostawało na koncie aż siedem tysięcy złotych miesięcznie. Mijały lata, a Radek żartował sobie z Olka. Mówił do niego: zacznij żyć, chłopie, przestań tak dziadować. Albo: jak tam twoje auto? Oj, przepraszam, zapomniałem, że wciąż jeździsz metrem. Olkowi robiło się przykro, bo sam marzył o wielkim domu z ogrodem i o wypasionym aucie, ale rozsądek brał górę nad zachciankami. Swoje oszczędności inwestował w różne przedsięwzięcia. Otworzył mały sklepik osiedlowy, w którym zatrudnił pracownika. Po opłaceniu wszystkich kosztów jego zysk wynosił tysiąc złotych. Wciąż jednak nie zwiększał swoich wydatków. Po jakimś czasie otworzył restaurację, z której czerpał zysk dwóch tysięcy złotych miesięcznie. Jeszcze po jakimś czasie kupił kamienicę, posiłkując się kredytem, którą wynajmował różnym firmom jako biura. Zyski po odliczeniu raty kredytu wynosiły cztery tysiące złotych. Olek nie przestawał działać. Po jakimś czasie zyski we wszystkich jego przedsięwzięciach wynosiły już piętnaście tysięcy złotych. Wtedy nadszedł czarny dzień dla korporacji X. Przez ciężką sytuację ekonomiczną na świecie firma musiała zwolnić dwa tysiące pracowników. Wśród nich znaleźli się również Radek i Olek.
Olek doznał lekkiej rysy na honorze, bo nikt nie lubi być zwalniany, ale zasadniczo nie przejął się za mocno tą sytuacją. Miał w końcu dochody w wysokości piętnastu tysięcy złotych miesięcznie ze swoich inwestycji i sporą sumę oszczędności. Radek natomiast wpadł w panikę. Bank domagał się spłat rat kredytów, które Radek zdążył spłacić dopiero w połowie. Znajomi wyciągali go na miasto przez pierwszy tydzień, ale jak zobaczyli, że Radek ma problemy finansowe, to szybko kontakty zaczęły się urywać. Radek pożyczał pieniądze od rodziny, żeby przetrwać do znalezienia nowej pracy, ale w kryzysie gospodarczym nikt nie chciał go przyjąć, a już na pewno nie za taką pensję. W końcu Radek postanowił sprzedać dom i samochód, bo nie był w stanie spłacać kolejnych rat. Wartość samochodu, mimo że był w idealnym stanie, spadła mocno, bo po pierwsze miał już kilka lat, a po drugie nikt nie chciał go kupić, bo ludzie trzymali swoje pieniądze niepewni przyszłości. Dom natomiast stracił wartość, bo Radek kupił go w momencie świetnej koniunktury i dużej dostępności taniego kredytu. To podbijało ceny nieruchomości bardzo mocno. W efekcie okazało się, że ceny rynkowe domu i samochodu wynoszą tyle, ile wartość kredytów, które pozostały Radkowi do spłacenia. Radka bardzo bolał ten fakt. Przez tyle lat płacił raty, a teraz nic mu z tego nie przyszło. No ale co zrobić? Nie ma wyjścia. Wystawił dom i samochód na sprzedaż. Po kilku dniach odezwał się Olek, który powiedział, że w tej cenie kupi od niego obie rzeczy za gotówkę. Przy transakcji pogadali chwilę jako starzy znajomi. Radek opowiedział o swojej ciężkiej sytuacji. Olek jako człowiek pełen empatii powiedział: Słuchaj przyjacielu, ja właśnie wybieram się na wczesną emeryturę. Potrzebuję kogoś zdolnego do pilnowania moich spraw. Wiem, że jesteś dobrym fachowcem. Co powiesz na trzy tysiące miesięcznie? Radek odetchnął z ulgą. Wreszcie ktoś chciał go zatrudnić i nie był już obciążony kredytami. Przyjął pracę od Olka, wynajął małe mieszkanko i zaczął oszczędzać. Jeśli interesują Cię wnioski płynące z drugiej historii, możesz przeczytać je na mojej stronie w w w kropka prosta ekonomia kropka p l. Zapraszam.